W dzisiejszym odcinku Bloonsów zmierzymy się z Flame of Terror, czyli nowym bossem, którego właśnie dodałem do gry i zobaczymy, jak silny będzie i czy w ogóle uda mi się go przejść. Także mam tutaj przygotowanego Benjamina, weźmiemy sobie może jakiś boomerang, bo boomerang będzie bardzo fajny, zważywszy na to, że będziemy musieli jakoś cofać tego bossa i ja nie mam pojęcia, jak on wygląda, więc będą moje pierwsze wrażenia. Może ten boss być o wiele silniejszy od tych, które do tej pory znamy, a może być o wiele słabszy, także usiądźcie wygodnie, zostawcie oczywiście lajka, jeżeli takie filmy wam się podobają i razem się przekonamy, jak silny będzie ten boss. I ojejku, przez chwilę myślałem, że mam włączonego moda Ultimate Crosspathing, czyli wiecie, małpki 555, Double Cash Mode wyłączony, żeby to było jak najbardziej, wiecie, legitnie, żeby tutaj nie było żadnych ingerencji i nie mam żadnych customowych małpek odpalonych, więc full, zwykła, podstawowa gra. Oczywiście mamy jakąś tam małpią wiedzę, bo bez tego byłoby dość trudno, chociaż myślałem, czy by po prostu nie zrobić jakiegoś odcinka z challenge od widzów, tylko że miałbym wyłączoną małpią wiedzę, bo to, nie ukrywam, mega mocno pomaga właśnie z w sumie całą grą, bo tak naprawdę każdy aspekt jest tutaj buffowany, a mogę się pochwalić, że prawie udało mi się wymaksować wszyściutkie drzewka w Bloonsach. Jeszcze paru punktów mi tutaj brakuje, ale wydaje mi się, że to jest kwestia czasu i lada moment się to uda zrobić. 30 runda. Ty, ja muszę farmy budować, właśnie. Ja zapomniałem o tym, że przecież tutaj to polega na budowaniu farm. Także Benjamin, proszę bardzo, mógłbym oczywiście iść pod tą strategię z tymi helikopterami. Kurde, może powinienem to zrobić. Ta strategia z helikopterami jest naprawdę spoko, bo dużo kaski generujemy, ale nie. Zagramy dokładnie tak, jakbym grał każdego innego bossa. Jeżeli przegram, to oznacza, że będę musiał po prostu zmienić troszeczkę swoją taktykę i pokombinować. Na pewno Ninja się pojawi, bo Ninja i Dartling Gunner to są dwie małpki, które praktycznie się stawia zawsze, ale zanim do tego przejdziemy, a nie mogę postawić pirata. No właśnie, i to jest ten problem, że nie mogę postawić pirata i generować sobie kaski, więc musimy skupić się na zwykłej farmie, a wy jeżeli chcecie coś kupić, czy to w Bloonsach TD6, czy to w Bloonsach TD Battles 2, to pamiętajcie o kodzie flothar, dzięki temu mnie wspieracie, bardzo za to dziękuję. I wczoraj, mam nadzieję, że wszystko jest dobrze, wszystko ogarnąłem, wczoraj się pojawił odcinek z Admirosem z Bloonsów TD Battles 2, wydaje mi się, że to był jeden z fajniejszych odcinków, jakie udało nam się nagrać, także polecam oczywiście, żebyście go sobie sprawdzili, bo naprawdę było całkiem spoko. Ty, on będzie za 22 rundy, przecież ja nie zdążył zbierać kasy. Jak ja mam uzbierać kasę? O kurde, nie, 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 już się zaczynam stresować. I najgorsze jest to, że ja na dobrą sprawę nie wiem, jak mocny jest ten boss. Czy on, wiecie, może to być jakiś malutki bossik, który na dobrą sprawę nic kompletnie nie będzie robił, a ja go hypuję. No, ale Flame of Terror na tyle było fajną nazwą, że mówię, na pierwszy ogień, bo tych bossów właśnie, nie powiedziałem o tym, ale tych bossów chyba mam z 10 nowych dodanych. Ale no nie będę grał z 10 bossami naraz, bo to by <laughs> była lekka przesada. Dobra, weźmiemy sobie 1295, cyk. I na razie wszystkie balony są przebijane.
Tylko zastanawiam się, co mógłbym zrobić. O właśnie, no. <laughs> Co mógłbym zrobić na kamo, to chciałem powiedzieć. I mamy już. Także ciebie weźmiemy tu. Alchemika? Czemu nie? Alchemik, tylko żebyś boostował tą jedną małpeczkę i będę mógł się skupić już na farmach. Za 15 rund, czyli musimy w ciągu 15 rund kupić jak najwięcej farm. Do tego kupić ninja pod dolne drzewko. Tak, bo potrzebujemy tej bombki. I potrzebujemy Dartling Gunnera pod środkowe. No, i powinno się udać. I też nie mam pojęcia, czy to działa tak, że na przykład na 40 rundzie będzie ten boss i to jest koniec, czy on później będzie się pojawiał wzmocniony. Także mówię, to jest wszystko taki odcinek testowy, ale mam zawsze dylemat, powiem wam, że z takimi odcinkami, bo z jednej strony mógłbym oczywiście sobie to przetestować przed nagraniem i wtedy bym wam powiedział, no, on pojawi się kolejny boss na 60 rundzie, później 70, 80, nie wiem, jak to dokładnie tam szło. Ale z drugiej strony ja nie chcę sobie psuć, wiecie, samemu niespodzianki dla siebie, więc wy nie wiecie, jak to będzie wyglądało, ja nie wiem, jak to będzie wyglądało i wtedy wydaje mi się, że to po prostu lepiej wszystko jest. Dobra, marketplace'y od razu, szybko, potrzebuję marketplace'ów. Znaczy, marketplace'y nie są jakieś oczywiście mega OP tutaj. Oj, camo, okej, pojawiło się parę camo balonów, także weźmiemy sobie ostre shurikeny i teraz, chociaż kurde, takie farmy 2-2 też by były spoko. Łatwy zbiór, no nie wiem. Wiecie co, zostawię to tak jak jest. Takie farmy zrobię trochę do dupy, ale no jest 6 rund do końca, więc muszę zacząć już zbierać na to, co mi jest tutaj potrzebne. Czyli gdzieś w tym miejscu ciebie postawię. Dobra, powinno być spoko. I robimy. Aha, ja nawet nie mam 5000. Oj, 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 jak ja nie mam 5000, to będzie mały problem. Alchemik. Mam nadzieję, że Alchemik nie będzie buffował Benjamina, bo jeżeli będzie buffował, to trochę będzie to denerwujące, ale nie. Wygląda na to, że buffuje tylko jedną małpeczkę, więc spoko. I za 4 rundy będzie pierwszy boss, a ja potrzebuję kapsuły hydry i potrzebuję jeszcze... A, ninja ulepszyć. No właśnie. Uwaga, pierwszą rzecz już mamy. Te farmy źle zrobiłem, to już wiem, teraz powinienem chyba mniej farm mieć i bardziej je ulepszyć. No ale widzicie, człowiek się uczy przez całe życie, jak to się mówi. 970, chociaż już po tylu godzinach powinienem wiedzieć, nie? Takie podstawowe rzeczy. Dobra, mamy już zrobioną jedną rzecz. Teraz weźmiemy sobie napój berserkera, damy sobie szybsze żółty, cyk i okej. W kolejnej rundzie się pojawi boss. Ty, może on być szybki. Wiecie co? Ja wezmę sobie na normalne. A, i muszę jeszcze zbierać banany. <laughs> O nie. Zapomniałem o tym, że ja muszę zbierać te banany. Dobra, szybko kolejna partia bananów. I 1000. Ninja. Dobra, bomba błyskowa by się tutaj przydała na pewno. I zamkniemy sobie to. Cyk, szybkie banany zebrane. Okej, pojawił się dość duży ten boss chyba. Ty, czemu on jest taki duży? Jeju, ten boss jest ogromny. O, nie wygląda pod względem graficznym Bardzo... Czekaj, on ma 69 tysięcy HP? Znaczy 70 tysięcy... Jak ja mam to przejść? Ej, serio. To jest... Jak? Powiedz mi... Wow. Nawet nie mogę kliknąć teraz w swoją małpkę. Rozumiesz to? Nie mogę nic zrobić. 69 tysięcy. Przecież tego bossa nie da się pokonać tak szybko. Dobra, trzeba będzie zmienić, żeby on się pojawił na jakiejś późniejszej rundzie, bo teraz to jest niemożliwe po prostu do zrobienia. Zobaczymy, jak z tą klejącą bombą tutaj będzie, czy cokolwiek się zmieni, ale nie, no zobacz, 67 tysięcy. Specjalnie wybrałem taką prostą mapkę, ale no nie, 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 już wiem, że ten boss jest po prostu zbyt mocny. Aha, i on ma jedną gwiazdkę tylko, ten bossik, żebyśmy zrozumieli. Także nie wiem, czy później się pojawia na dwóch gwiazdkach, czy jak to będzie działało. Ale no też wiem, że będę musiał na pewno zresetować całe to podejście, burza rakiet. Uwaga, umiejętność, aha, umiejętności nie mogę nawet kliknąć, bo mam cooldown. I spróbujemy raz jeszcze, czyli udało mi się zbić mu 10 tysięcy HP. Okej, dobra, także ja zmienię co nieco i widzimy się za chwilę w rundzie drugiej. No i w sumie jedyną zmianą, jaka tutaj zaszła, jest postawienie wioski oraz postawienie helikoptera, ale czy to wpłynie rzeczywiście tutaj na cokolwiek, no to zaraz zobaczymy. Cyk, oczywiście w każdej umiejętności wszystkiego używamy. Dobra, 9000 mam, wow, 9000, no to w takim razie może jakiś snajper, nie wiem, cokolwiek na dobrą sprawę. Tylko widzicie, ten hitbox tego bossa jest tak duży, że ja tutaj nie trafiam. Nie mogę snajpera sobie kliknąć, żeby go ulepszyć. Ja pierdzielę, dobra, bomb shooter. Bomb shooter i od razu pyk, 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 pyk. Szybsze strzelanie. Dobra, no spada mu HP. Także jest rzeczywiście ogromna różnica, jeżeli chodzi o to, co mieliśmy przed chwilą, a to, co mamy teraz. Tylko może go muszę spowolnić? Okej, nie spowolniłem go. I snajper, snajper, snajper. Halo, snajper? Okej, mogę dopiero kliknąć teraz snajpera i trzeba go spowolnić. Weźmiemy sobie, o, może pod dolne drzewko go zrobimy. I kolejna umiejętność. Ja wiem, spieprzyłem z tym Dartling Gunnerem, bo za mało po prostu, za mało go klikałem i za mało go używałem. Jeju, aż mi się język zaczął plątać z tego wszystkiego. Dobra, nie wiem, czy to zadziała, ale no trzeba próbować. 2000. Jeszcze kolejnego snajpera sobie postawimy. O, na przykład tu i strzelasz w to cały czas, cały czas nawalamy po prostu w tego bossa i liczymy na to, że może jakimś cudem po prostu się uda. Bombszu, nie, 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 ty na mocnego, ty cały czas masz nawalać w tego bossa i połowę HP, ty, połowę HP już mu zabraliśmy. Dobra, także jeżeli jeszcze bym może jedną próbę miał i tym razem bym nie ulepszał farm pod dolne drzewko, tylko skupiłbym się na górnym, no to wydaje mi się, że jest opcja to zrobić. Patrząc na to też, że mam 15 tysięcy HP, także fajnie to wygląda.
I dobra, jest to do zrobienia. Na Double Cash Mode wydaje mi się, że mogę raz jeszcze spróbować. No i parę prób później niestety muszę się poddać. Nie mam zielonego pojęcia, jak to przejść. Wydaje mi się, że bez Double Cash Mode'a jest to kompletnie niemożliwe. Z Double Cash Mode'em można jeszcze pokombinować, chociaż próbowałem z różnymi farmami. Teraz akurat mam farmy 2-2, bo takie wylosowało farmera, nawet postawiłem dwa Dartlingunery, których na przykład nie zdążyłem jednego ulepszyć. Druida mówię, może druid tutaj cokolwiek zmieni. Nie, no niestety jest jakiś problem i bez Double Cash Mode'a tego bossa moim zdaniem nie da się pokonać.